Targi logistyczne po jednej stronie, konferencja po drugiej. Zapraszam, żebyśmy mogli zobaczyć i przekonać się, jak będzie wyglądała nasza praca w logistyce za rok, dwa lub pięć.
Konferencja Smart Warehouse to wysoka merytoryka, wspaniała atmosfera oraz udana organizacja. Naprawdę warto tu być.
Targi MODERNLOG oraz konferencja Smart Warehouse to świetna okazja, żeby zapoznać się z najnowszymi trendami w branży, szczególnie z zakresu automatyki intralogistyki oraz wymienić opinie z najlepszymi ekspertami w branży.
Pozdrawiam z konferencji Smart Warehouse, jednej z najlepszych konferencji logistycznych w Europie. Cieszę się, że jestem w gronie ekspertów i moich psów kroczących.
Inspirujące spotkania, niezwykle żarliwe panele dyskusyjne, miejsce, w którym naprawdę trzeba być.